Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem dwa piwa z Aldika. Eee, American I P A, obydwa. Jedno się nazywa Wild Bill's I P A, pięć procent. Harper's Brewing, i to jest Harper's Brewing. To też ma pięć procent. Jak widzicie, szata graficzna jest całkowicie inna. To takie bardziej wygląda na dziewiętnastowieczny em, plakat na Dzikim Zachodzie, prawda? Z tyłu też tak troszeczkę. Ale piwo jest świeże. Do trzydziestego kwietnia dwadzieścia jeden. A to do trzydziestego czerwca dwadzieścia jeden. Także nie ma dużej różnicy między nimi, ale jak widać, już się zmienił wygląd całkowicie. E, kapsle też się zmieniły całkowicie. Logo się <laughs> zmieniło, jeśli chodzi o Harper's Brewing. E, no i tak. Podejrzewam, że jest to to samo piwo. Tutaj nawet Marston się przyznaje, że to jest on wykonał to piwo. Na tym już nic nie ma. No, ale ja podejrzewam, że ciągle jest to samo piwo. No zobaczcie. Te piwa wyglądają identycznie. Takie bursztynowe, klarowne. Piana zdążyła opaść, ale wyglądała nawet przyzwoicie. Jak zobaczycie zdjęcia z nalewania, e, no to naprawdę duża piana. E, zostało trochę suchej piany na szkle. Nie jest źle. Wszystko wygląda w porządku. Aromat, muszę powiedzieć, że jest identyczny. Jest tak. Słodowość, przypalany karmel, troszkę takich cytrusowych nutek, ale ta taka paloność, e, melanoidowe akcenty przeważają. No i to jest dokładnie to samo. No. Dobra. Najważniejszy test, smak.
Mimo pięciu procent to piwo jest takie średnio, <clears throat> jeśli chodzi o średnie, jeśli chodzi o ciało. E, takie ciasteczkowe, e, przypalane nutki troszeczkę karmelowe, troszkę takiej przypalanej skórki od chleba, no właśnie takie melanoidowe. E, później przechodzi to w taką tak naprawdę ziołową, lekko em, ziemistą em, goryczkę. Angielskie chmiele zdecydowanie. E, trochę cytrynowych, e, cytrusowych nutek odświeżających. Nawet jest w miarę pijalne, odświeżające. No nie ma jakiejś ekstrawagancji, ale jest ok. Widać, że e, troszkę użyli e, amerykańskich chmieli, no ale większość jest angielska, jeśli chodzi o goryczkę zdecydowanie. Aromat jest minimalny, ale jest. No okej. I to jest to samo piwo. No dokładnie to samo. Zero różnicy. Zdecydowanie miałem rację, branding. Mam podwójną przyjemność wypicia piwa. W każdym razie to jest to samo. Jeżeli się zastanawialiście, czy kupić o nowe piwo w Aldiku, jak piliście tamto, no to już wiecie, jak smakuje. Nie ma nic nowego. Jak wam smakuje, no to kupcie dalej. To jest to samo piwo. Po prostu. Także jest ok. Oczywiście nie ma jakiejś takiej, no, super, hiper tutaj ciekawości w tym piwie, ale jest pijalne. Może być jako codzienne piwo. No za tą cenę, no nie ma się nie ma co się spodziewać nie wiadomo czego, e, ale piwo jest przyzwoite. Jest przyzwoite. E, głównie słodowo-goryczkowe tak naprawdę, bo jakichś wielkich tutaj cytrusowych aromatów to nie ma. Tak samo jest w smaku. Ta cytryna się tylko tutaj wbija, nic więcej. Ale jest ok. Oceniam to oczywiście e, w przedziale cenowym i no nie oczekuję jakichś nie wiadomo, nie wiadomo czego. Jest to codzienne piwo, zwykłe, e, bez e, wodotrysków, ale jest pijalne. Oczywiście trzeba się nastawić na, na palony karmel. A jak to lubicie, no to już jest ok. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, takie porównanie. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!